Zamek uniejowski wybudowany został w latach tysiąc trzysta sześćdziesiąt do tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć w miejscu starej warowni zniszczonej podczas najazdu Krzyżaków na miasto w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku. Budowę zamku zainicjował arcybiskup Jarosław Bogoryja Skotnicki. Zamek zbudowany jest na planie prostokąta o wymiarach dwadzieścia dziewięć na dwadzieścia cztery metry. Mury wzniesiono z cegły w układzie gotyckim, na cokola z kamieni eratycznych. Mur obwodowy miał około trzynaście metrów wysokości. Zbudowany zamek stanowić miał uzupełnienie systemu kazimierzowskich twierdz granicznych, broniących wraz z Łęczycą, Sieradzem i Kołem dostępu do centrum państwa od północy i północnego zachodu.
Posiadał on więc ambitnie militarny charakter, co nie uratowało go jednak przed zdobyciem i splądrowaniem w tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku przez Bernarda z Grabowa, który zbrojnie domagał się zaległego spadku po swoim bracie staroście uniejowskim Pełce. W połowie piętnastego stulecia zamek poddano gruntownej przebudowie. Ponownie w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku zostaje zajęty przez wielkopolskiego szlachcica Wawrzyńca Kośmidra Goszczyńskiego z Iwanowic, toczącego z arcybiskupem Zbigniewem Oleśnickim prywatną wojnę o Koźmin. Budowla oprócz zadań rezydencjalnych i obronnych pełniła też funkcję kościelnego archiwum oraz biblioteki w Uniejowie. Odbywały się tu zjazdy duchowieństwa, a w trakcie wojny trzynastoletniej na zamku trzymano cenne kosztowności i relikwie. W zamku ponadto mieściło się więzienie dla husytów i nieposłusznych księży. Jednym ze świeckich lokatorów owego przybytku był gdański rzeźbiarz Hans Brandt, skazany w tysiąc czterysta osiemdziesiątym piątym roku za ucieczkę z pieniędzmi, jakie otrzymał od Zbigniewa Oleśnickiego tytułem zlecenia na wykonanie nagrobka świętego Wojciecha dla katedry w Gnieźnie. W tysiąc pięćset dwudziestym piątym roku zamek płonie. W tym okresie zamek traci stopniowo swe znaczenie. Arcybiskupi rezydowali częściej w Łowiczu. Uniejów staje się siedzibą ich starostów. Jednym z takich starostów jest Stanisław z Gomodlina, który dokonał kolejnej przebudowy zamku. Prace związane z odbudową trwały kilka lat i ukończone zostały w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku.
Pomyślny okres w dziejach uniejowskiej rezydencji przerwany został po połowie siedemnastego wieku. Przyczyniły się do tego wydarzenia związane z najazdem szwedzkim w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym rokiem i rokoszem Lubomirskich. W początkach osiemnastego wieku nastąpiły dalsze zniszczenia i dewastacje. Zwłaszcza pożar w tysiąc siedemset trzydziestym szóstym roku zadał budowli poważne straty. Remonty dokonane przez arcybiskupa Krzysztofa Szemcheka w tysiąc siedemset czterdziestym piątym roku miały głównie na celu zabezpieczenie podupadłej budowli zamkowej. W latach międzywojennych zabudowania zamkowe pełniły rolę pensjonatu. Po ostatniej wojnie zamek wykorzystany był jako magazyn nawozów sztucznych i zboża. Dopiero w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem przeprowadzono prace konwe-, konserwatorskie. Obecnie zamek wykorzystany jest jako ośrodek rekreacyjno-wypoczynkowy.
Czekaj, zaraz pójdę do was.